Hej, z tej strony KetraN, a to odcinek z naszej serii zarobkowej World of Warcraft Hardcore. W tej serii testujemy sobie zarobek przez 10 godzin na poszczególnych mapach dostępnych dla frakcji Alliance. Na ten odcinek przypada nam mapa Westfall, także jeszcze przypomnę zasady naszej serii. Po pierwsze, wyzwanie trwa równo 10 godzin. Po drugie, wyzwania będą testowane na każdej możliwej mapie dla naszej frakcji. Pozwolę sobie jedynie pominąć lokacje startowe elfów oraz krasnoludów, jak i gnomów. Czas drogi do vendora w celu sprzedania przedmiotów jest wliczany w czas 10 godzin. Czas drogi do banku jest wliczany do czasu 10 godzin. Dropić możemy tylko w wyznaczonej lokacji. Każdy odcinek będzie podsumowany, ile udało się wydropić golda oraz wartościowych przedmiotów. No i ostatnie, tworzymy ranking map. Z założeń w porównaniu do lokacji Elwynn Forest statystycznie powinniśmy zarobić dwa razy więcej ze względu na to, że przedział levelowy wynosi między 10 a 20, gdzie w Elwynn Forest wynosił między 1 a 10 oraz z przyczyny zmiany plecaków z 8 slotowych na 12 slotów powinniśmy zarobić o 50% więcej, czyli łącznie powinniśmy zarobić około 19 golda. Jak myślicie, czy nam się uda? Sprawdźmy to. Po pierwszym odcinku naszej serii wysnułem wnioski, że muszę sobie urozmaicić nieco farmienie, ponieważ spędzenie 8 godzin na murlokach groziło psychiatrykiem albo zanudzeniem na śmierć. Dlatego postanowiłem, że wyznaczę sobie co najmniej 5 spotów do farmienia, tak aby nie wpadać w monotonię, a przynajmniej spróbować. Tak jak i w poprzednim odcinku przygotowałem mapkę z zaznaczonymi punktami obszarów naszego wyzwania. Jednak zanim przejdziemy do tego, chciałbym przeprosić, ponieważ nie posłuchałem się do przekazanej mi rady od Was, aby zainstalować addon na Autoloot. Co by nam przyspieszyło farmienie. No niestety szczerze zapomniałem o tym i już po fakcie zajarzyłem, że nie wgrałem addonu. Jak to mówią, mądry Polak po szkodzie, dlatego już w następnym odcinku poprawię się w tej kwestii. Zatem lecimy z tematem. Pierwszą lokalizację, jaką sobie wyznaczyłem, to Saladin's Farm oraz farmienie na Harvest Watcherach. Spędziłem tutaj równo 2 godziny. Szczerze muszę przyznać, że bardzo przyjemnie zleciał mi tutaj czas. Co prawda z przedmiotów nie wyleciało nam nic specjalnego, ponieważ może dwa, może trzy zielone przedmioty, ale bez ciekawszych statystyk. Za to wydropiliśmy sporo części do inżynierii, jednak jak się później okazało, błędnie stwierdziłem, że uda się je sprzedać za dobrą kasę. Ale za to mieliśmy wyfarmionego sporo chmielu, użyjemy sobie go do powtarzalnego zadania u krasnoluda. Zapomniałem również dodać, że mieliśmy blisko vendora, co zdecydowanie oszczędzało nam czas na podróż.
Tutaj fragment, jak zwróciliśmy na naszą drugą postać po 2 godzinach dropienia ciekawszy loot oraz trochę golda. Stworzenie tej postaci to była naprawdę bardzo dobra decyzja, ze względu na to, że oszczędzamy kupę czasu na podróżowaniu. Wystarczy tylko dojść do mailboxa i wysłać cenniejsze przedmioty. Co prawda za każdym wysłaniem wiadomości musimy zapłacić troszkę silvera, zależnie od ilości wysłanych przedmiotów, jednak myślę, że nadal warto. Kolejne 2 godziny spędziłem na wybrzeżu na murlokach. Ach, te murloki będą mi się śniły po nocach. Co prawda te murloki stawiały nieco większy opór, zresztą narzekałem na nie sporo na jednym z odcinków, dlatego też postanowiłem zainwestować w lepszy miecz, co by nam przyspieszyło farmienie, jak i likwidację jednostek. Miecz kupiłem za jakieś 90 silvera. Uważam, że to niedużo, a jednak czułem się z nim bezpieczniej. Pamiętajmy, że to jest serwer hardcore. I tak z bonusów udało nam się zlikwidować murlokowego bossa Slarka. Dał nam on tutaj nawet ciekawy loot. Z rozpoczęciem piątej godziny wybrałem się do kopalni The Dead Mines. No tutaj wam powiem, można by zbić fortunę na naszym poziomie. Waluta i przedmioty dropiły tutaj na potęgę. Postaram wam się pokazać ciekawsze dropy na klipach. Jednak są dwa minusy. Jeden większy, drugi mniejszy. Pierwszym było to, że kopalnia bardzo często była opustoszała, dużo graczy w niej farmiło, czy to solo, czy to w ekipach. Nawet się zdarzyło, że grupa hordziaków przechodziła, zapewne szli na dungeon. No, niestety nie mogłem ich przegonić swoim mieczem. Co mnie jeszcze zdziwiło, że nawet 60 level zbierał spoty i farmił moby. Tylko po co? Tak naprawdę? Nie mam pojęcia. Przedmiotów fajnych no nie wydropi dla siebie. Z kasą tak samo, jak na 60 poziom. Być może materiały, naprawdę sam nie wiem. A jak wy myślicie? Co nim kierowało? <laughs> Jeśli macie <laughs> jakąś tutaj odpowiedź na to, dajcie znać. Wracając do tematu, to drugim, tym mniejszym minusem były jednostki elitarne w kopalni. No z gorszym sprzętem można by było tutaj się nadziać i może mogło to się zakończyć śmiercią. No, nam na szczęście coś takiego się nie przytrafiło. Jeśli chodzi o resztę lokalizacji, to Jungle Out Mine oraz Gold Coast Quarry. Uczęszczałem do nich na zmianę, gdy no niestety The Dead Mines było zajęte, ponieważ nie widziałem sensu do siedzenia w opustoszałej kopalni z mobów. Co prawda spodobało mi się przebywanie w niej ze względu na znacząco lepszy procent dropienia przedmiotów, ale no niestety musiałem się zadowolić nieco biedniejszymi odpowiednikami. Jeśli chodzi o godzinowe rozłożenie, to wyglądało to tak, że The Dead Mines poświęciłem około 4 godziny, Jungle Out Mine oraz Gold Coast Quarry około po godzinę. Oczywiście wliczając w to przemieszczanie się między tymi lokalizacjami.
No i drodzy, po 10 godzinach naszego wyzwania nadszedł czas na podsumowanie naszego włożonego wysiłku. Czy udało nam się wydropić prognozowane 19 golda? Zobaczmy. Mianowicie na naszym koledze Mieciu udało z aukcji sprzedawanych na bieżąco przedmiotów zgromadzić się nieco ponad 13 golda, trochę materiałów oraz kilka ciekawszych przedmiotów, których nie wystawiłem jeszcze na dom aukcyjny. A jeśli chodzi o naszą główną postać, gdzie mamy tak naprawdę kasę z przedmiotów ze złomu, to niecałe 9 golda. Oczywiście również chciałem przypomnieć, że na tym etapie zainwestowałem około 5 golda na przedmioty ekwipunku, tak aby przyjemniej nam się tam dropiło. Między innymi takie jak pierścień, naramienniki, czy też wcześniej wspomniany miecz. Także podsumowując, oczywiście całość to tak, 9 golda na głównej postaci, na mieciu 13 golda, plus niesprzedane przedmioty, które na pewno nawet zaniżając uda nam się sprzedać za 2 golda oraz zainwestowana waluta podczas wyzwania na zakupy ekwipunku. Daje nam w przybliżeniu 29 golda. Szczerze nie spodziewałem się takiego wyniku. Bardziej obstawiałem okolice 20 golda. Dajcie znać, czy to co udało nam się wydropić, czy to sporo, czy to jednak mało na naszym etapie. No i pozostał nam jeszcze ranking map. No, oczywiście muszę pozostać obiektywny do zestawionych map, ponieważ są na różne przedziały oraz jak mówiłem na początku zainwestowałem w większe plecaki. Mimo wszystko Westfall wskakuje na pierwsze miejsce, ze względu na to, że dużo ciekawiej mi się tutaj dropiło na tej mapie. Na pewno lepiej sobie rozplanowałem lokalizację, co też wpłynęło na moją decyzję. Jednak no, nic nie poradzę na to. Można powiedzieć, że to błędy młodości Selvin Forest. To był pierwszy odcinek w takim formacie, więc też może nie do końca wiedziałem, jak to odpowiednio zaplanować. No ale cóż, no dobra, no nie ma co drążyć. Serdecznie dziękuję osobom, które dotrwały do końca. Jeśli doceniacie moją pracę, no zostawcie suba i lajka. Także trzymajcie się, słyszymy się w przyszłych materiałach. Cześć!